No, jestem w Marbelli w tym momencie, słońce napierdala. Powiedziałem wam na początku roku, <laughs> że włosy zapuszczam, jest to ciężkim przedsięwzięciem. Trochę byłem offline, bo trochę miałem innych projektów, którymi musiałem się zająć też e, songwritingiem, jakby pisaniem też.
Hola, buenas.
Muchas gracias. Hola. Musiałem się zająć też pisaniem tekstów dla ludzi i tak dalej. I, i tyle. No, eso no lo pedí yo. Yo pedí una, no, no, yo pedí un agua con gas y un espresso.
¿No lo has pedido? No, entonces eso para.
¿Qué pasa, hermano? ¿Qué pasa, checa? No, także ciężkie przedsięwzięcie. Jeszcze tak do końca roku mi się wydaje, to już będą długie w końcu. Zajebiście, że kupiłeś płytę. Tak ja mówię, w przyszłym roku wszystko będziemy już grali. W przyszłym roku się wszystko trochę, nie wiem co tam piszą, niektórzy tam mylą pojęcia, to jest w ogóle świat internetu w Polsce pozwolił sobie jakby za daleko się posunąć w prawo, w, w sensie takim, że gadają o jakichś rzeczach, o których nie mają pojęcia i też sposób, w który rozmawiają, się odzywają. Ogólnie to nie jest jakiś fenomen Sentina, tylko to jest fenomen ogólnie polski odbiorca, polski troll internetowy versus polski creator, czy to raper, czy to influencer, czy cokolwiek, nie? Tak jest. Także ten... Jestem w tak pięknym miejscu, u mnie wszystko właściwie mega się układa. Niedługo wydajemy teraz ten Mystery Box. To będzie upominek na takim poziomie, który też będzie jakby, mm, gdzie też ja się przyłożę jakby um, do tego też fizycznie, jakby to też będzie po części też moja jakby kreacja artystyczna i będzie to coś na tak wysokim poziomie. Dodatkowo będzie też, będą też w pierwszych chyba pięćdziesięciu czy stu zamówieniach moje płyty ręcznie podpisywane i ogólnie no będziecie zachwyceni, no to będzie upominek na końc, do końca życia jakby dla wszystkich moich prawdziwych fanów, do ludzi, którzy jakby wspierają mnie od samego początku. Będzie to kozackie. No sam się golę, mordeczko. Nie, nie, nie będzie czegoś takiego. Będzie dobry, będzie dobry. Będzie to naprawdę fajny taki upominek, co będzie można sobie w mieszkaniu postawić, powiesić i tak dalej. To będzie coś naprawdę na poziomie. To nie będzie jakieś tam ten... Nie chcę mówić nic na temat tego, co inni robią, tylko po prostu to, co ja, my tutaj planujemy, to naprawdę będzie zajebisty, zajebiste, no dzieło sztuki. Właśnie o to chodzi, tak jest. No broda ma prawo siwieć po tym całym stresie ostatniego roku, zresztą nie zapominaj, że mam czterdzieści lat, no to nie każdy w wieku lat czterdziestu jeszcze tak się trzyma. A dobrze, cygan dobrze się ma.
Nie, no tego nie będzie, czegoś takiego. Dziękuję ci bardzo, braciszku kochany. <laughs> No, ta płyta naprawdę rozjebie. Jestem mega zadowolony, obojętne, niezależnie od komercyjnego sukcesu tej płyty, to jestem po prostu w chuj przekonany, że to jakby też te wątpliwości, które powstały jakby po e, średnio nagranej płycie Z L Forever, um, jakby zrehabilituje się artystycznie, powiedzmy. No. Czemu bez fitów na płycie? Po prostu taki mam zamysł. Ja tak średnio te fity lubię robić, bo też tak za bardzo mało co mi siada i nie, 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 nie śledzę za bardzo tego, co się dzieje dookoła. Na tej płycie żadnego fitu nie będzie. Jutro nocy, w nocy wychodzi płyta. No. W tym roku nie będzie żadnych koncertów. Wszystkie te firmy, które mnie zabukowały w tym roku, ja sam osobiście niedługo je spłacę po prostu, że oddam po prostu to, co było wzięte, czy przeze mnie, czy, czy przez jakichś tam agentów szemranych. Tego po prostu, żeby mieć czystą kartę i miałem po prostu przeprowadzkę dużą w tym roku, miałem jakby też dużo przygód od zeszłego roku, wiele rzeczy się wydarzyło też prywatnie, więc najpierw jest czas, żeby dojść do siebie i żeby po prostu wrócić z podwójną siłą na przyszły rok i żeby dać wtedy ludziom zajebiste show i jakby być w stanie po prostu dostarczyć jakby to i ten poziom też sztuki, czy też pracy, który ludzie też ode mnie oczekują w tym momencie, a nie yy, jakieś tam głupoty robić tylko, żeby pieniądze zarobić, nie? Na przyszły rok na pewno będę zainteresowany, w przyszłym roku na pewno będę napierdalał. Ten rok sobie biorę, żeby zrobić sobie przerwę. Teraz niedługo musicie sobie wyobrazić, tak jak piszę, dwa, trzy projekty dla innych ludzi. Przepraszam, plus um, muszę swoją kolejną polską płytę zrobić, plus muszę zacząć pracę nad polskimi numerami, e, hiszpańskimi numerami, przepraszam. Czyli mam naprawdę dużo pracy w studiu przed sobą.
Na przyszły rok będę rozkminiał od stycznia, żeby planować tak, żeby już tak w maju, w czerwcu już być w Polsce, żeby wtedy po prostu dwa trzy miesiące w Polsce być, zagrać te wszystkie festiwale, zagrać wszystkie koncerty, może zrobię jakąś małą trasę swoją, że się małą, no krótką trasę, czyli osiem dziewięć koncertów swoich. No ale na razie po prostu, jak mówię, muszę się skupić nad sztuką. Jestem jakby muzykiem, który słynie z nagrywania, a nie mielenia kurwa Midasa lato i tatuażyka przez kurwa pięć lat, grając we Władysławowie gdzieś pod wędzarnią ryb, tak? Dlatego teraz trzeba nowy materiał nagrywać. Ta płyta na pewno doda do katalogu jeszcze prawie trochę hitów, ale od razu się biorę za kolejny projekt. Wiesz co? Co tam napisałeś, że tam jak się spierdala z odwyku? Powiem ci tak, mm, to, że artyści lubią sobie wypić, to, że artyści lubią jakieś tam inne rzeczy robić i tak dalej, to jest chyba kwestia artystów i to chyba jak za własne pieniądze i tak dalej mają taki proces kreatywny, to jest chyba ich sprawa, a nie jakiegoś kurwa szaraka za biurkiem, który zapierdala za dwa i pół tysiąca złotych kurwa na etacie, który w życiu sobie nie kupi mieszkania własnościowego albo będzie kurwa spłacał kurwa na spółę z kobietą kurwa przez najbliższe trzydzieści lat kurwa jakiś kredyt, żeby to oceniać, wiesz o co chodzi. Także każdy powinien zostać jakby w swoim szeregu, tak? Każdy powinien znać swoje miejsce, bo inaczej będzie chaos, także nie, to nie, nie tobie, żeby mnie oceniać, wiesz o co chodzi. Jak ja się pokazuję w takim stanie, zauważcie, że ja się nigdy z jakąś butelką czy cokolwiek na jakimś poście nie pokazałem i tak dalej. Jak mam takie flow, jak mi się chce tak robić, to tak po prostu robię, a w większości czasu tak nie robię, tak? Wiem, że wtedy te live'y, jak e, jeszcze tam za pierwszym razem jak w Marbelli mieszkałem, to były takie śmieszne, po prostu odklejone i tak dalej, co ty pijesz, aluminium w głowie masz i tak dalej. Raz byłem młodszy trochę, dwa to był naprawdę nasz lifestyle, że my codziennie po prostu wychodziliśmy, no i uważam, że to jest nasza sprawa, czy moja sprawa lub mojego środowiska, także wiesz, tutaj cały świat o dwunastej już otwiera, otwiera browar albo wino, czy cokolwiek, to jest ich sprawa, no póki za własne ee, i wiesz, ludzie za dużo oceniają, ludzie sobie za dużo pozwalają, uważam ja osobiście, nie? Mają nudne życie i gadają innych zamiast gadać o sobie, tak? Wszystkiego najlepszego Igiś dwadzieścia cztery z okazji urodzin. Ale to jest w ogóle, a jak było jak najebany na ławce poszedłeś spać, bo cię do hotelu nie wpuścili. Eee, ja, nie, ja tutaj nie mieszkam w hotelu, stary, tylko w apartamencie wielkim i nie było takiej sytuacji, stary, raczej nigdy. To są jakieś takie właśnie, to są takie właśnie, te, takie polaczkowanie, no to polaczkuj dalej, daj mi trochę więcej tego polaczka, kurwa, jeszcze, wiesz co chodzi? Mordeczko. Ja dzisiaj, kurwa, wydaję singiel, ten singiel do wieczora będzie miał minimum sto tysięcy wyświetleń. Eee, jutro wychodzi mój album.
Ten album, czy chcę, czy nie, minimum dwadzieścia milionów, trzydzieści milionów streamów nabije. To dla mnie będzie już sukcesem. Dobra, reaguję tylko na normalne pytania. Jak wam siada singiel? Ja wszystkim życzę jak najlepiej, nie mam zdania. Nie interesuję się tym, co się dzieje dookoła, patrzę na siebie i tylko i wyłącznie asertywnością i byciem kompletnym top G i kompletnym socjopatą człowiek jest w stanie osiągnąć sukces, a to, o czym się, o czym niektórzy tutaj się przejmują i to, o czym niektórzy tutaj myślą i to, o czym niektórzy tutaj rozmawiają i próbują jakby stworzyć jakieś konfliktowe sytuacje. Um, ja tego nie mam w swojej krwi. Gdybym to miał w swojej krwi i gdybym kiedykolwiek w głębi um, wątpił w to, co robię, wątpił w to, w co wierzę, to by mnie tutaj nie było. To już bym dawno odpuścił. Po prostu stwierdziłem, że w tym roku mam przeprowadzkę do tej Marbei. To jest trzy i pół tysiąca kilometrów od mieszkania, w którym wcześniej byłem, od miejsca zamieszkania. Jak się chwilowo do Polski przeprowadziłem, gdzie też w sumie nie byłem ani razu dłużej niż kurwa miesiąc. I wystarczy. Człowiek, zwłaszcza jak z wiekiem, to się tak nie rozdzieli, tak jak w wieku lat dwudziestu, że się regenerujesz w przeciągu paru godzin i jazda, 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 tylko po prostu potrzebujesz trochę dłużej, żeby się jakby zregenerować, przemyśleć, ogarnąć, założyć sobie nowe jakieś cele i tak dalej. Ale te wszystkie jakieś takie te spedalone wiadomości, czy tam takie te komentarze i tak dalej, w momencie, w którym to czytam i w momencie, w którym coś takiego wypisujecie, to sami się deklasujecie. Wiecie, o co chodzi? Nikt normalny, co ma jakiś sukces w życiu, w taki sposób się nie odzywa do nikogo. Także ten, także to jest, to są zbędne gadki słabych szaraków. Zbędne próby też prowokacji i tak dalej. Ja na to w swoim życiu już nie mam po prostu miejsca. To jest po prostu taka sztywna moja decyzja, że jak życie ci daje kurwa kamienie do jedzenia, no to trzeba przegryźć te kamienie, zeżreć je i powiedzieć, ale było smaczne, dajcie więcej. Także mnie to już takie coś, to nawet, ja się nawet już nie daje prowokować, tak szczerze mówiąc.
Czemu czternastoletnie dzieci wyzywają przez internet? No bo mają słabych um, kobiecych ojców, którzy nie mają siły przebycia, przebicia, przebicia się w domu, um, nie kontrolują swoich bab, nie są głową rodziny, um, nie potrafią jakby postawić na swoim i całe życie ubolewają na tym, że tak wcześnie stali się ojcami zamiast realizować swoje plany. I potem to się przekłada na takich niepewnych siebie synów, którzy potem myślą, że tą swoją niepewnością mogą zabłysnąć w internecie, pisząc jakieś pseudo męskie komentarze, czy podśmiewawcze, wyśmiewawcze, a właściwie już pisząc ten komentarz pokazują swoją słabość. Także ja na tą słabość ja nie mogę... Ta słabość taka to jest jak rak, nie wolno tego dopuszczać do swojego serca, bo raz to wpuścisz, potem takim się stajesz, dlatego też trzeba uważać, z kim się człowiek zadaje. Z Mossadem nagrałem siedem lat temu numer. Jak to się stało? Byłem w studiu Dioxa, zrobił fajny numer, miks mi się nie podoba do dziś, ale Mossad wtedy był, wydawał mi się, że fajny chłopak i nagrałem z nim numer. Następna płyta się nazywa Faktura V A T. Kamil, pozdrowienia serdeczne dla cytatego Maciusia. Niczego nie osiągniecie przez komentowanie w homoseksualny sposób i próbowanie swoją słabością doprowadzić do słabości albo do nawet już wkurwianie się na tego typu komentarze czy na tego typu gadki, w ogóle wpuszczanie do swojej głowy tego typu myśli już jest um, kobiece bardzo. Także jeżeli wpuszczacie do swoich serc nawet tego typu kobiece myśli, stajecie się pizdami. Nie ma to sensu. To jest jakby pytać, a ile ty kasy dzisiaj zarobiłeś, ten co obraża na przykład. To nie ma sensu najmniejszego. Teraz wracajmy do tego, że zajebisty album wychodzi. piętnaście utworów wam nieznanych będzie na tej płycie. Pięć singli już wypuszczono, łącznie z tym dzisiejszym. Plus teaserem w postaci Niebieski Ptak, który był mega eksperymentalny. Boksy też już niedługo wyjdą, będą tam typowe jakieś tam bandany, koszulka, czapeczka i tak dalej, nie? Ale to, co naprawdę mi się podoba, co naprawdę jestem mega jakby hyped, żeby się dowiedzieć, co wy na ten temat sądzicie, to będzie ten mystery box, bo to będzie upominek, mówię, dla prawdziwych moich fanów, to będzie upominek na całe życie.
Płynę jak na Atlantyku. Dokładnie, byku. Mam nadzieję, że z B D O S-em jeszcze nagram, bo B D O S według mnie z młodszego pokolenia jest najlepszym artystą i e, wiele rzeczy robi bardzo prawidłowo i się cieszę, że widzę, że ma jakąś tam kolaborację ze Pepsi i tak dalej. I fajnie sobie chłopak radzi, no fajnie. Ulubiony mój numer? Irun, pierwszy numer na płycie. Jutro go usłyszycie. Bardzo dobry jest mix i master na tej płycie, mega mi się podoba, jestem ogólnie bardzo zadowolony. Nie, to jest nieważne, co społeczeństwo zrozumie, czy nie, bo już jestem tak z daleka, no to to jest tak jakbyś, słuchaj, jak ja bym tam siedział w środku, jak ja bym na przykład teraz chodził po Warszawie, nie, i codziennie by było mnie gdzieś widać i codziennie by były jakieś historie i codziennie coś by się działo, ja bym naprawdę w tym uczestniczył, to wtedy bym rozumiał, okej, jest tutaj moje podwórko, ja na tym podwórku na przykład coś robię, muszę się więc liczyć też z konsekwencjami lub też zdaniem ludzi, którzy też są na tym podwórku. Ale ja żyję w Marbelli, ja żyję na samym brzegu Europy, jestem prawie przy Afryce i ludzie na przykład się śmieją, że noszę, wiesz, strój marokański jakiś, nie? To to jest kompletnie normalne. Ja się muszę ludziom z Polski tym tłumaczyć, nie? Albo że ludzie z Polski po prostu jakby myślą, że muszą to oceniać, że to jest obojętne, co bym robił. Jutro mógłbym wyskoczyć cały, kurwa, Versace, czy cały, kurwa, w Louis Vuitton i tak dalej. Tak czy siak by powiedzieli, że to podróba. Jutro mogę wyskoczyć z jakimś Richard Millem, to i tak jest podróba i tak dalej. Także po prostu ja tego społeczeństwa nie zmienię, tylko ja, jak ja będę mógł dotrzeć do paru ludzi i po prostu zmienić trochę ich tok myślenia, to uważam, że to już jest ogromny sukces. To też nie jest mi pisane, żeby być czyimś nauczycielem czy cokolwiek. To się wywodzi z domu. No i skoro jest taka frustracja i tak dalej w społeczeństwie, no to ja jestem tylko zadowolony z decyzji, że po prostu w tym więcej nie uczestniczę, tak jak zresztą wcześniej tego nie robiłem. Miałem przyjechać na parę koncertów, ale na rzecz moich przyjaciół tam po prostu wziąłem chwilowo mieszkanie, też z jakichś tam racji też prawnych i tak dalej, żeby po prostu tam móc założyć jakąś firmę i tak dalej, nie? Ale, ale stwierdziłem, obejrzałem sobie to wszystko, spojrzałem na to wszystko. Jeszcze też jak chodzi o klimat, jak chodzi o pogodę i tego typu rzeczy, tam było parę faktorów, które po prostu mi się nie podobały i to chyba nie jest e, tematem, żeby się z tego musieć tłumaczyć, że w momencie, w którym o, żyję w Marbelli, żyję na południu Europy, codziennie świeci słońce. Dlatego na rzecz moich kolegów stamtąd, moich starszych kumpli i tak dalej, tam wróciłem, na ich życzenie i tak dalej. Dwa razy tam byłem. Dwa razy był kompletny chaos, kompletny brak organizacji, kompletna improwizacja i pierdolenie. W sensie nie działo się tak, jak ja bym sobie to, powiedzmy, życzył.
I stwierdziłem, że po co mi to? Jak ja jestem tutaj niezależny, jak ja mogę stąd dostarczać zajebistą jakościową muzykę, mogę to robić sam, a nie, że się kurwa dziesięć różnych osób szarpie o to, kto będzie ze mną jeździł na koncerty, albo kto u mnie podpisze, kto u mnie wyda płytę i tak dalej. Tyle ludzi się chciało podpisać pod Sicarios, tyle ludzi zaczęło jakieś głupoty potem gadać, że ja po prostu co? Na rzecz tego, że ktoś nie dostarczył mi materiału na poziomie tego, jak ja bym to oczekiwał też wobec swojego własnego materiału i tak dalej, że potem od razu to się musi odwracać w jakiś negatyw i w jakieś... Um, no od razu jakąś gówno burzę i tak dalej, nie? To jest tak, jakbyś wziął jakąś dupę z dyskoteki, tak szczerze mówiąc, nie? W Hiszpanii, nie? Idziesz gdzieś do klubu, wyrywasz jakąś latynoskę, rucha się gdzieś na Viagrze, kurwa, a ona następnego dnia mówi, że ona tego wcale nie chciała. To jest to, co się <laughs> dzieje w Polsce. I to jest takie po prostu takie backstabbing, wiecie, to dla mnie to, mnie to nie. Mówię, dziewięćdziesiąt procent osób, z którymi miałem styczność, niestety w końcu, koniec końców tak się wobec mnie zachowała, także to po... No, przez chwilę kolega zadzwonił. No, także po prostu słuchajcie albumu, tak jak mówię, to wszystko to jest nieważne. Tak jak mówię, mnie tam już dawno nie ma, to nie jest moje podwórko, ja mam swoje podwórko tu, robię muzykę zagraniczną w języku polskim. Cieszę się, że dużo ludzi tego chętnie słucha, te wszystkie kurwa pierdolenia, te wszystkie kurwa walenie kurwa noży w plecy mnie nie interesuje, te całe kurwa pomawianie, gadanie i tak dalej, tego mnie też nigdy nie zobaczycie na żadnych kurwa freak fightach, kurwa, też jak Ferrari kurwa tam sobie walczy i tak dalej, to jest mój kolega prywatnie, razem kurwa robimy jakieś muzyczne projekty i tak dalej, jego sprawy kurwa streamingowe czy cokolwiek to mnie nie interesują, ja się w to w ogóle nie mieszam i tyle. I tyle.
Także ten. Nauczcie się trochę, kurwa, od Japończyków. Jak się traktuje swoich idoli, a nie, kurwa, ty masz krzywą twarz, ty masz zakola, ty masz to. Nie będę nawet na to reagował. To jest normalne, to nie jestem ja, tylko to jest w waszych głowach. Też wam wcale się nie dziwię, kurwa, ja to bym się powiesił na waszym miejscu. Wiesz, o co chodzi? Jak ja bym tak musiał za dwa tysiące złotych, dwa i pół tysiąca złotych gdzieś zapierdalać tramwajem, kurwa, zimno jest, palce mi odpadają, kurwa, od, od, od mrozu, kurwa, i tam coś w klawiaturę muszę wbijać i tak dalej, a tutaj jakiś Sentino, kurwa, już poszedł na pół emeryturę i, kurwa, cały dzień na jakieś, kurwa, hiszpańskie cycki patrzy, no to, kurwa, też bym się wkurwił, nie? Dobre, ko- dobra, kochani, to w takim razie ja teraz zaraz mam spotkanie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Fajnie, że wam płyta się podoba, że wszystko wam siada. Sicarios, gang, gang, to się nie kończy. Do usłyszenia.